Zróbmy to w siedem minut. O, o. Ne. Ło. pierwszego stycznia dwa tysiące siedemnastego. Tuż po szampańskiej zabawie na sylwku Andrzeja pojechałem do Warmińsko-Mazurskiego. Strażak przyłapał mnie na robieniu zdjęć przed remizą. Powiedział, że mogę zobaczyć resztę samochodów. Po powrocie do Warszawy przerobiłem swój rower, by też miał tyle świateł. Ludzie zastanawiali się, jakim cudem to legalne, więc pytałem o zdanie policję.
Ale dobrze pana widać.
W końcu skończyła się zima. Pojechaliśmy na Pragę, by zrelaksować się przy pięknej pogodzie.
A tak, po mieście jeździ się dobrze. Trzeba uważać, bo to można się pokaleczyć na tym gównie. Pierdolniesz kogoś, to krzyż połamiesz, to ci da ręce.
Rzeczywistość okazała się dużo bardziej stresująca. Na wiosnę próbowałem zaliczyć wszystkie miejskie imprezy. Skończyłem, gdy były prezydent Warszawy wjechał we mnie samochodem, a ludzie na rolkach znienawidzili. Pojechałem do Łodzi na kilka godzin, bardzo mi się podobało, jednak użycie radiowozu jako statywu to nie był dobry pomysł. Odwiedził mnie Łukasz tuż przed swoją wyprawą dookoła Bałtyku. Chciałem odwiedzić Andrzeja Dudę, ale nie pogadaliśmy. Andrzej Duda nie chciał ze mną gadać.
Ciekawe czemu. Nie dziwię się.
Dobra, chodźmy po rower. Postanowiłem nauczyć się wheelie do swojej osiemnastki, jednak noc przed urodzinami spędziłem na komendzie. Zorganizowałem swój pierwszy meetup, gdzie poznałem Franka, pseudonim Petarda. Potem odezwał się do mnie Maciek, który nauczył mnie podstaw wheelie. Uznałem, że jednak lepiej mi idzie robienie filmów niż trików. Na przykład na Paradzie Równości,
Zrób wheelie między radiowozami.
która była najlepszą imprezą w tym mieście. Całe miasto nasze, świetna pogoda. Poleciałem do Wrocławia, gdzie okazało się, że tam też mają parady rowerzystów. Nie były zbyt fascynujące, więc postanowiliśmy być szybsi od reszty miasta. Po powrocie do W W A okazało się, że policja widziała, co robiliśmy na Paradzie Równości.
Tych, jak była ta parada. Jak tam ładnie sobie jeździli.
<laughs> Tak, to my.
O.
Ten człowiek nakłonił mnie, bym wykorzystał jeden dzień na odwiedzenie Kazury. Siedziałem tam do zachodu, wracałem tam jeszcze wiele razy. Spóźniłem się na nielegalne wyścigi samochodów, więc uznałem, że może mam szansę na nielegalnych wyścigach deskorolek.
Yo! Zrób wheelie!
Kto wie, może Dzień Deski to najlepsza impreza w mieście? Radek miał samochód, więc w końcu mogliśmy doświadczyć pełnych emocji nielegalnych wyścigów, razem z uciekaniem przed policją. Dzień później znalazłem ludzkie zwłoki w parku. To znaczy, policja tym razem była szybsza.
Zwłoki?
Zorganizowałem drugi meetup, gdzie poznałem Mateusza. Pierwszy raz widziałem surfowanie na rowerze na żywo. Donald Trump odwiedził Warszawę. Z tej okazji gliny zamknęły nam skatepark i na dodatek zabroniły vlogować. Franek zrobił wheelie na Pradze.
Panie kaskaderze, po Wileńskiej to nie stawiamy się na koło, nie pokazujemy, że jeżdżę, jeżdżę ekstra, Bo jesteśmy w mieście, prawda?
Okej.
Zostaliśmy spisani przez nie najsympatyczniejszego policjanta, z jakim miałem do czynienia. Andrzej i Zuzia nauczyli mnie, jak się pampuje na pump tracku. Z Michałem nagrałem nocne awantury pod Sejmem.
Będą jakieś awantury? Jakieś...
A coś pan planuje?
Nie, chcę, chcę, chcę zobaczyć.
Policja i protestujący myśleli, że jesteśmy z prasy, ale nie zachowywaliśmy się zbyt profesjonalnie.
O mój Boże, Wiedźmin trzy, uwielbiam tą grę.
Najlepsza!
Poleciałem do Trójmiasta. Sopot był śliczny, ale przerażający. Gdańsk trochę mniej śliczny, ale równie przerażający. Wróciłem na Kazurę. Marek z powodu awarii swojego roweru wypożyczył rower od mamy. Musieliśmy sprawdzić, czyja mama ma szybszy rower.
Mama mnie zabije, jak to zobaczy.
Dostałem wiadomość, bym przyjechał do Chełma. Spędziłem tam dwadzieścia cztery godziny i ta doba to był ogień. Potem zgubiłem się w Wiedniu, który był śliczny. Następnie zgubiłem się w Katowicach, które też były niczego sobie. Oczywiście nie tak ładne jak Wiedeń, ponieważ budynki w Wiedniu nie mają piętnastu reklam na metr kwadratowy elewacji. Przejechałem szybko przez Sosnowiec i wróciłem do Warszawy, do której przylecieli stanterzy z Indii. Potem pojechaliśmy z nimi pod stadion. Przyjechał człowiek na Tesla board, pogadałem z nim o boosted board, a jak wróciłem do chłopaków, to spotkałem człowieka na boosted board. To był świetny dzień. Wakacje skończyły się niczym powietrze w oponie Norberta.
Szybko! Zrób jak najwięcej trików, zanim zejdzie powietrze!
Ale letnie dni nadal trwały i tak rano oglądałem stanty na deskorolce, a wieczorem ścigałem się na nich za B M W Mateusza. Rano dziadek uczył mnie jeździć Fiatem,
Sprzęgło puszczaj i dodawaj lekko gazu. I skręcaj w, pra- i skręcaj w prawo.
I mam już to obcykane.
Skręcaj w... Cholera jasna, no. Hamuj do cholery, no.
a wieczorem zwiedzam dachy Warszawy.
No ewidentnie mam srakę teraz. Co? Stary, bo ja jestem z tobą, coś tam coś się musi dziać zawsze.
Pojechałem na rowerowe targi w Kielcach i rozbiłem wszystko, co nie było rowerem.
Dlaczego ja się zacząłem na to patrzeć?
Wracamy. Maciek musiał nauczyć mnie, jak obsługiwać pojazd z silnikiem.
Sprzęgło, sprzęgło.
Trochę tak wibruje w tyłek. To jest dziwne uczucie.
Dlatego na nim się nie siedzi.
Dobrze, że policja nie widziała, że...
Ja i tak kupiłem sobie hulajnogę.
To nie dla mnie hulajnoga, ja nie jeżdżę na hulajnogę.
Spotkałem Pawła Boski, Roberto Nogala, Martę Linkiewicz, Janusza Korwina-Mikke. Nie rozpoznałem Toxic Fuckera. Marta potem napisała, że jeśli chcę coś razem nagrać, to żebym podbijał. Poszliśmy szukać miłości na Grochowie.
Błagam, zrób to. Błagam, błagam. Marta, błagam, dawaj.
Dobra, dawaj. Dobra.
No.
Hej.
Czy ja się dostałam kosza?
Nad ranem zadzwonił Norbert i powiedział, że jeśli oprócz ślicznych dziewczyn lubię szybkie samochody, to żebym wbijał do Słomczyna.
To tak jak na rowerze.
Jak na rowerze.
Było naprawdę szybko. Wolność za to świętowaliśmy jedenastego listopada, gdzie było naprawdę hucznie i epicko. Wolnością parkowania kusiły rowery Acro, ale one były koszmarne. Zostajmy przy Veturilo.
Nie rozjedź pana bagiety. O. Aha. To Nikon?
Jedź pan.
<laughs> Okej. Canon. O, też używam Canonów. <laughs>
Lecz prawdziwą wolność poruszania się i wszystkiego innego zapewniła mi moja różowa hulajnoga. Grudzień zleciał szybko i brutalnie. Znowu znalazłem zwłoki, większe zwłoki. Sam prawie skończyłem trzy metry pod ziemią. I tak mi minął dwa tysiące siedemnasty. Mam nadzieję, że bawiliście się równie dobrze co ja. Widzimy się w dwa tysiące osiemnastym. Nie mogę się doczekać, aż go zobaczę.